Cześć! W tym filmie omówimy temat dropshippingu. Powiem Ci, czym on jest, a także jak możesz zacząć. Zapraszam do oglądania. A więc czym jest ten cały dropshipping? Dropshipping to model biznesowy, w którym przedsiębiorca nie przechowuje fizycznie produktów, które sprzedaje. Zamiast tego przedsiębiorca współpracuje z dostawcami lub hurtowniami, które przechowują produkty i wysyłają je bezpośrednio do klientów po złożeniu zamówienia. W tym modelu biznesowym przedsiębiorca działa jako pośrednik, obsługując zamówienia i zajmując się marketingiem, podczas gdy dostawca lub hurtownia odpowiada za przechowywanie towarów i dostarczanie ich klientom. Pewnie zastanawiasz się, jakie są cechy tego modelu biznesowego. Już mówię. Pierwszą cechą jest to, że dropshipping można prowadzić zdalnie, co umożliwia elastyczność i pracę z dowolnego miejsca na świecie z dostępem do internetu. Ale to nie jedyna cecha. Kolejnymi głównymi cechami są dwa. Dropshipper nie musi przechowywać fizycznych produktów ani utrzymywać magazynu. trzy. W porównaniu do tradycyjnych modeli biznesowych, dropshipping wymaga niewielkiego kapitału początkowego, ponieważ nie trzeba inwestować w zakup towarów z góry. cztery. Dropshipping umożliwia łatwe zwiększanie asortymentu i rozmiaru biznesu, dodając nowe produkty do sklepu bez konieczności zwiększania przestrzeni magazynowej. pięć. Możesz sprzedawać produkty z różnych kategorii, dostosowując się do zmieniających się trendowych preferencji klientów. sześć. Dropshipper zajmuje się głównie marketingiem, obsługą zamówień i obsługą klienta, a nie przechowywaniem i dostarczaniem produktów, lecz to też zależy, jaką szkołę wybierzesz. siedem. Ze względu na brak konieczności zakupu dużej ilości towarów z góry, ryzyko finansowe jest znacznie mniejsze w porównaniu do tradycyjnych modeli biznesowych, lecz pamiętajmy, że więcej zalet, jak i samych wad tego modelu można się dopatrzeć. Skoro już wspomniałem o wadach dropshippingu, to rozwińmy trochę bardziej temat. O niektórych z tych wad mogłeś się już domyślić, lecz pamiętaj, że pomimo ich, dropshipping dalej jest atrakcyjnym modelem biznesowym, a na każdy problem znajdzie się rozwiązanie. One. Niska marża zysku. Konkurencja w dropshippingu jest często bardzo duża, co prowadzi do niskich marż zysku. Musisz sprzedawać wiele produktów, aby osiągnąć znaczące zyski. Two. Brak kontroli nad dostawą. Nie masz pełnej kontroli nad dostawą produktów, co może prowadzić do problemów związanych z opóźnieniami w dostawie lub jakością produktów.
trzy. Wysoki poziom konkurencji. Ze względu na niskie koszty wejścia, rynek dropshippingu jest przesycony konkurencją. Trudno wyróżnić się spośród innych sprzedawców. cztery. Złożoność zarządzania. Zarządzanie wieloma dostawcami i produktami może być skomplikowane i wymaga systematycznego monitorowania. pięć. Problemy z dostępnością towarów. Dostawcy w dropshippingu czasem mogą mieć problemy z dostępnością produktów, co może wpłynąć na dostarczanie zamówień w terminie. sześć. Brak kontroli nad jakością. Nie masz bezpośredniej kontroli nad jakością produktów, co może prowadzić do niezadowolenia klientów w przypadku produktów niskiej jakości. siedem. Ryzyko utraty dostawcy. Twój dostawca może zdecydować się przestać współpracować w dowolnym momencie, co może znacząco wpłynąć na Twoją działalność. osiem. Wysoka konkurencja w reklamach. Koszty reklam na platformach takich jak Facebook i Google Ads są często wysokie z powodu dużej konkurencji w dropshippingu. dziewięć. Złożona obsługa zwrotów i reklamacji. Zarządzanie zwrotami i reklamacjami w przypadku dropshippingu może być bardziej skomplikowane niż w tradycyjnych modelach biznesowych. Ten. Wymagane umiejętności marketingowe. Skuteczny marketing jest kluczowy w dropshippingu, więc trzeba posiadać umiejętności marketingowe lub gotowość do nauki w tym obszarze. jedenaście. Trudności z budowaniem marki. W przypadku dropshippingu budowanie trwałej marki może być wyzwaniem, ponieważ często sprzedajesz produkty innych firm. Skoro już wytłumaczyliśmy sobie, czym jest dropshipping, jakie są jego cechy i wady, to pora zadać sobie pytanie, dlaczego tak w ogóle miałbym zaczynać z dropshippingiem? Warto zacząć dropshipping, ponieważ ten model biznesowy oferuje niskie koszty początkowe, minimalizuje ryzyko związanego z utrzymaniem magazynu i zakupem dużych ilości towarów z góry. Pozwala to na łatwą skalowalność biznesu, szybkie dostosowywanie oferty do zmieniających się trendów i możliwość pracy zdalnej. Dodatkowo dropshipping umożliwia różnorodność produktów oraz skupienie się na marketingu i obsłudze klienta, co może prowadzić do potencjalnie atrakcyjnych zysków. W końcu przyszedł czas, aby przedstawić Ci, w jaki sposób możesz zacząć na tym zarabiać i zobaczysz, że jest to łatwiejsze niż myślisz. Aby zacząć, musisz tylko przejść przez te proste kroki. One. Wybór niszy. Zidentyfikuj rentowną niszę lub kategorię produktów, która Cię interesuje. Twu. Szukanie dostawców. Znajdź zaufanych dostawców, którzy oferują dropshipping. Popularne platformy to AliExpress, SaleHoo i Oberlo trzy. Tworzenie sklepu internetowego. Skorzystaj z platformy e-commerce, takiej jak Shopify lub WooCommerce, aby stworzyć swoją stronę internetową. cztery.
Wybór produktów. Dodaj produkty do swojego sklepu, dbając o atrakcyjne zdjęcia i opisy. pięć. Marketing. Rozpocznij działania marketingowe, takie jak reklamy na Facebooku, kampanie Google Ads, S E O i działania na mediach społecznościowych. sześć. Zarządzanie zamówieniami. Monitoruj zamówienia i zapewnij, że dostawcy wysyłają produkty klientom. siedem. Obsługa klienta. Bądź dostępny dla klientów i dbaj o ich zadowolenie. Przed zakończeniem dam Ci kilka porad. Zrozum, że to nie jest szybki sposób na bogactwo. Dropshipping to nie tajna formuła na natychmiastowe zyski. To wymaga pracy, cierpliwości i wytrwałości. Sukces przychodzi stopniowo. Dobierz dobrze dostawców. Wybierz zaufanych dostawców, którzy oferują jakość, szybką dostawę i konkurencyjne ceny. Sprawdź opinie i recenzje przed współpracą. Zidentyfikuj korzystne niszy. Znalezienie właściwej niszy, kategorii produktów jest kluczowe. Wybierz coś, co Cię interesuje i co ma potencjał rynkowy. Inwestuj w marketing. Marketing to klucz do sukcesu w dropshippingu. Zainwestuj w reklamy na mediach społecznościowych, Google Ads i inne kanały, aby dotrzeć do swojej grupy docelowej. Buduj markę. Chociaż dropshipping często skupia się na sprzedaży produktów innych firm, warto budować swoją markę. Daje to przewagę konkurencyjną i buduje lojalność klientów. Zadbaj o obsługę klienta. Klient to najważniejszy element każdego biznesu. Bądź dostępny, odpowiadaj na pytania i rozwiązuj problemy klientów szybko i profesjonalnie. Monitoruj trendy rynkowe. Rynek i trendy się zmieniają. Bądź na bieżąco z nowościami i dostosowuj ofertę do potrzeb klientów. Optymalizuj stronę internetową. Twoja strona internetowa to twój główny punkt sprzedaży. Upewnij się, że jest intuicyjna, łatwa do nawigacji i zoptymalizowana pod kątem konwersji. Analizuj dane i wyniki. Regularnie analizuj dane dotyczące sprzedaży i kampanii marketingowych. To pomoże Ci zrozumieć, co działa, a co wymaga poprawy. Bądź elastyczny. Dropshipping to rynek dynamiczny. Bądź gotów na zmiany i dostosowuj swoją strategię w miarę potrzeb. Pamiętaj, że sukces w dropshippingu nie przychodzi natychmiastowo. To wymaga pracy, edukacji i stałego doskonalenia. Trzymaj się swoich celów, bądź cierpliwy i ucz się na błędach. Wartość doświadczenia z czasem staje się bezcenna. Podsumowując, dropshipping to fascynujący model biznesowy, który może być opłacalny, ale wymaga pracy i umiejętności. Wybór odpowiedniej niszy, skupienie się na marketingu i obsłudze klienta oraz ciągłe doskonalenie to klucze do sukcesu w tej dziedzinie. Dziękuję za uwagę, zostaw suba i lajka dla algorytmu i do zobaczenia.